Tak przedstawia się teren Nadleśnictwa Świdnik, lasu Stary Gaj w Lublinie. Rzeź potrwa do końca kwietnia. Wisi tabliczka. Zysk Lasów Państwowych za 2024 rok wyniósł blisko 870 milionów złotych brutto, przy przychodach ze sprzedaży drewna sięgających ponad 11 miliardów złotych. To nie gospodarka leśna, to złodziejstwo. Sprzedają drewno do Chin, Niemiec oraz podbijają sobie premie. Lasy Państwowe po 1989 roku uwłaszczyły się na około 1/3 obszaru Polski i samowolnie nim rozporządzają, czerpiąc krociowe zyski i wpłacają do budżetu ledwie 2% przychodów ze sprzedaży drewna. Prawdziwy las to miejsce, gdzie rośliny, grzyby i zwierzęta pasują w sposób naturalny do warunków środowiskowych, czyli gleby, klimatu, układu hydrologicznego i obecności innych organizmów. W kraju ubywa prawdziwych lasów wolnych od ingerencji człowieka. Jednym z przykładów ekobójstwa na polskiej przyrodzie jest złamanie zakazu wycinki wydanego przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska, który miał chronić najcenniejsze lasy w Polsce. Leśnicy wycięli kilkaset drzew, w tym 130-letnie jodły w Puszczy Jodłowej obok Kielc. No i tak. A tyle było żenujących komentarzy, żebyśmy zamieszkali w lesie jak chcemy drzew.